Brak ochoty na bliskość to często nie problem w samej relacji, ale sygnał od ciała, że coś jest nie tak i o tym w dzisiejszym odcinku. Witamy w podcaście Instytutu Efektywności. Z tej strony Sebastian.
Cześć, tu Gosia.
W dzisiejszym odcinku będziemy rozkładali na czynniki pierwsze temat libido i podpowiemy, co możesz zrobić bez wstydu i bez mitów, żeby po prostu ten poziom libido podnieść i takiej ochoty właśnie na bliskość z partnerem, ale po prostu na jakość swojego życia. Gosia, w takim razie z perspektywy diety, jak to wygląda, dlaczego mamy niskie libido?
Generalnie jest znowu wiele czynników, które na to wpływają, bo my bardzo często myślimy o tym, że coś jest nie tak z partnerem bądź ze mną, że nie wiem, może mam jakąś blokadę, coś jest nie tak, może muszę coś przepracować. Oczywiście to ma znaczenie, bo wiadomo, relacja też ma wpływ na to, w jaki sposób postrzegamy właśnie tutaj tę drugą osobę, czy właśnie chęć na zbliżenie. Kolejną kwestią, jeszcze poza dietetyczną, jak już przy tym jestem, to jest też zmęczenie, na które w ogóle nie zwracamy uwagi, ale jeżeli my jesteśmy ciągle przebodźcowani, zmęczeni, żyjemy w biegu, no to organizm ostatnio o czym myśli, no to właśnie zbliżenie z partnerem tak naprawdę, nie? Więc też powinniśmy zwrócić uwagę na to, czy mamy po prostu czas i czy mamy energię. Kolejną kwestią już tutaj jest ta dieta, o której wspomniałeś, ma ona znaczenie, dlatego że niedobory pokarmowe, one też wpływają na spadek libido. Na przykład bardzo często zauważa się, szczególnie u kobiet, spadek libido przy niedoborze cynku czy witaminy D3. A to jesteśmy w stanie pozyskać i podczas suplementacji czy ekspozycji na słońce, jeżeli mówimy o witaminie D3, a cynk oczywiście z diety. Też są bardzo ważne kwasy omega-3, więc to też będzie miało wpływ. Kolejną kwestią są zaburzenia hormonalne i one też są powiązane z dietą, ze stylem życia, ze snem, ze stresem, więc znowu też zaburzenia hormonalne i tutaj w dużej mierze będą po prostu wpływały. Jeżeli mamy wysoki poziom kortyzolu z różnych czynników, czy to jest stres, czy też właśnie stres w organizmie, stany zapalne i tak dalej, one też, stres blokuje chociażby testosteron, więc to ma wpływ zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet. Kobiety z bardzo niskim testosteronem też mają niskie libido. Jeżeli mamy zaburzenia hormonalne, progesteron, estradiol, prolaktyna, zaburzenia tarczycy, choroby tarczycy, to znowu będzie wpływało i na kortyzol, i na testosteron, i w ogóle na tutaj równowagę hormonalną, co za czym idzie po prostu na libido. Też na przykład zaburzenia hormonalne wpływają na to, że my na przykład bardziej się stresujemy, że bardziej coś przeżywamy, że jesteśmy bardziej rozdrażnieni. To będzie wpływało na kortyzol, a to będzie wpływało na libido, więc tutaj czynników może być dużo. Też tak naprawdę znowu niedoborowa dieta bądź dieta, która jest bogata w produkty prozapalne, będzie sprzyjać stanom zapalnym, a to też będzie obniżać libido, więc Też stany zapalne, dieta, otyłość bądź właśnie niedowaga również będą wpływać na hormony. Niski poziom tkanki tłuszczowej też będzie wpływał na zaburzenia hormonalne. Więc tak naprawdę czynników jest dużo. Na przykład też sen wiąże się bardzo mocno z zaburzeniami libido, o którym się bardzo, bardzo mało mówi, ale sen poniżej 6 godzin już zaburza libido i regenerację, i zaburza hormony, i również tutaj wpływa na libido. Więc to nie tylko jest problem z partnerem, bądź w ogóle nie jest to problem z partnerem, tylko po prostu trzeba znowu usiąść i pomyśleć, co się dzieje w moim życiu, że ja nie mam ochoty na libido, że nie mam, mam niskie libido, że nie mam ochoty na zbliżenia, bo założę się, że oprócz tego jest jeszcze masa innych rzeczy, które nam przeszkadzają. Na przykład to, że nie mam energii, że boli mnie głowa, bądź jeszcze inne czynniki.
Mhm. No ja właśnie, tak jak na samym początku w sumie od tego zaczęłaś, to jest chyba taka też podstawa właśnie całości naszego życia i patrzenia właśnie na ten problem, to znaczy zmęczenie. Po prostu to, że jesteśmy jako ludzie często zmęczeni, no i właśnie taką ostatnią rzeczą, na którą w ogóle już patrzymy, czy to w relacji, czy w ogóle nawet jeżeli jesteśmy aktualnie sami, to jest to, żeby właśnie poświęcić ten czas na to, żeby no z kimś, nie wiem, mieć po prostu seks i mieć kontakt jakiś fizyczny, no to często jest to ten temat taki odkładany, no bo właśnie śpimy mało, no jeżeli już śpimy, no to już pomijając właśnie kwestię samego zbliżenia, no to jesteśmy po prostu często rozdrażnieni, szybciej nas zdenerwować można, właśnie wszystkie hormony czy neuroprzekaźniki nie są albo w odpowiedni sposób wyregulowane i no po prostu działa nam się po prostu gorzej, więc kwestia tego odpoczynku, zwłaszcza jakościowego, to co rozmawialiśmy też w poprzednich podcastach na temat jakości snu, na temat tego, w jaki sposób można odpoczywać w trakcie dnia, jeżeli jesteśmy w pracy, no to są takie elementy, na które przede wszystkim warto zwrócić uwagę. No a to, że dodatkowo jeszcze właśnie potem to, co zjemy i w jaki sposób naładujemy się tą energią, też będzie na nas wpływało, to też ma oczywiście kolosalne znaczenie, no bo przecież jeżeli jemy właśnie takie produkty prozapalne, o których mówiłaś, no to tak naprawdę sami w sobie takie, wiesz, te mikroogniska, takie te, no zapalamy różne rzeczy, łącznie w tym, że właśnie, no nie wiem, no nie mamy na końcu tutaj ochoty na przykład na zbliżenie i chorujemy, mówimy, a mamy niskie libido, niskie libido, ale właśnie jeżeli byśmy się skupili na tym, co zrobić i właśnie tu teraz pytanie do ciebie w takim razie z perspektywy chociażby diety, co zrobić, żeby rzeczywiście ten poziom libido mieć na odpowiednim poziomie, a co w tych produktach prozapalnych konkretnie jest takiego negatywnego, czyli w sensie jakie produkty to są te negatywne, a jakie są takie, które nam pomogą podnieść ten poziom.
Myślę, że na początku warto zmniejszyć ilość słodyczy, które zjadamy, bo zjadamy ich bardzo, bardzo dużo, co zauważam u moich pacjentów, ale też u znajomych i po prostu gdzieś tam u ludzi.
Więc tutaj zmniejszenie ilości słodyczy, a włączenie w to na przykład w to miejsce produktów odżywczych, czyli warzywa, owoce, orzechy, ziarna, nasiona. Na przykład wspomniałam tutaj o cynku. Na przykład w cynk są bogate zboża, też warzywa, też na przykład jaja, mówiłam o owocach morza? Chyba owoce morza, w każdym razie, nie, owoce i warzywa, mówiłam teraz tak, owoce morza, ryby, też pestki dyni, orzechy, więc tutaj jesteśmy w stanie jak najbardziej uzyskać z diety ważne minerały, chociażby kwas omega-3, czyli tłuste ryby morskie. Też będą bardzo istotne. Witamina D3, czyli znowu ryby, masło, ale no tutaj głównie też ekspozycja na słońce, co też będzie miało wpływ na hormony, a hormony są bardzo ważne w regulacji tutaj libido, żeby się jakby zwiększyło. Więc też no tutaj musimy zwrócić uwagę na to, żeby ta dieta była jakościowa. Też znowu przetworzone produkty, fast foody, żeby po prostu je ograniczyć do minimum, a naprawdę skupić się na tym, żeby ta dieta była odżywcza, żeby była różnorodna, jak najwięcej znowu warzyw, białka, czyli znowu mięso, jaja, ryby, nabiał, żeby one się znalazły w diecie, bo to wszystko odżywia nasze hormony, ale też dodaje nam energii, więc tutaj ten organizm zacznie łapać tą równowagę i będzie po prostu lepiej funkcjonował. Też myślę, że jeżeli tak się dzieje, a na przykład dieta jest odżywcza i naprawdę staramy się o nią bardzo dbać, no to znowu zwrócić uwagę na to, co mówiłeś, czyli zmęczenie, to jak my odpoczywamy, to ile mamy stresu, to jak śpimy, czy mamy aktywność, czy jej nie mamy. Tutaj aktywność też zwiększa libido, więc to też jest bardzo, bardzo istotne. No a przede wszystkim też mówić o tym problemie, rozmawiać i z partnerem, bo często to się tak dzieje. Ja mam bardzo dużo kobiet w gabinecie, które po prostu się wstydzą o tym mówić, że mówią o swojej kupie, jak ona wygląda, ale wstydzą się powiedzieć, że co zrobić, jeżeli mam niskie libido. To jest taki temat tabu, ale on jest bardzo ważny, bo może to być oczywiście kwestia partnera, bo partner może się nie obrazi, ale w końcu się zezłości w jakiś tam sposób, więc warto po prostu porozmawiać otwarcie, że ja mam zaburzenia jakieś ze zdrowiem, że to może mieć wpływ, że chcę to naprawić. Jakby tutaj ta rozmowa i relacja też jest ważna, bo jak będzie kłótnia, będzie obraza i tak dalej, no to w końcu też podświadomie już organizm też nie będzie chciał, ale to odkładamy na bok, bo to jest kwestia, myślę, bardziej psychologiczna, ale też właśnie kwestia, żeby o tym mówić otwarcie. Czyli jak idziemy do lekarza, na przykład endokrynologa bądź do innego specjalisty, to powiedzieć po prostu, że jest taka sytuacja i rozszerzyć diagnostykę bądź wywiad, żeby dojść do tej przyczyny, co może na to wpływać, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie tutaj naprawić to libido.
No właśnie ta kwestia samej rozmowy o tym też jest bardzo ciekawa właśnie, że dlaczego właśnie ludzie mają problem w ogóle o tym tak naprawdę rozmawiać czy mówić, pomimo że to jest coś naturalnego, bo z drugiej strony każdy z nas przecież zna ten moment, kiedy z kolei jest taki właśnie mocno pobudzony i energia go rozpiera w tym właśnie do tego, żeby się powiedzmy ze swoim partnerem, partnerką zbliżyć.
a tu właśnie gaśniemy. No i właśnie co jest tak naprawdę powodem tego wszystkiego, no to między innymi przecież partner, jeżeli jest to związek oczywiście zdrowy i wszystko jest okej, przy odpowiednim oczywiście rozmowie i tego, to powinien wesprzeć i pomóc tak naprawdę, więc myślę, że wiadomo, trzeba zacząć od podstaw, czyli w ogóle w swoich związkach rozmawiać, ale jeżeli już potem rozmawiamy, to właśnie o wszystkim, o tym, co jest super, bo to jest właśnie najlepsze, jeżeli planujemy wszystkie piękne rzeczy, ale no też cały związek się składa z różnych mniej przyjemnych rzeczy, tak jak nie wiem, czy to sprzątanie i obieranie ziemniaków, czy właśnie to, że po prostu mogę nie chcieć, nie mieć ochoty na seks w danym momencie, no i opowiedzieć o tym normalnie, a może wręcz poprosić właśnie o pomoc.
Mhm. Mhm. Jasne, jak najbardziej. Jestem za tym, żeby rozmawiać przede wszystkim, ale też właśnie szukać pomocy, bo to nie taka natura, nie? Właśnie znowu też często no, kobiety, mężczyźni spotykają się w gabinecie, mało kto o tym mówi, ale rzeczywiście słyszą, że taka pani uroda. I teraz ja sobie uświadamiam, dobra, no to skoro taką mam urodę, no to tak będzie. I teraz albo popadam w jakieś zaburzenia, że za chwilę, nie, mój związek się rozsypie, bądź nie wiem, jakiś inny partner nie będzie mnie chciał, bo ja jestem beznadziejna, a tak naprawdę to nieprawda, nie? Tutaj trzeba zawsze szukać przyczyny, bo ona gdzieś jest, nie?
Mhm.
Także...
Wspominałaś też między innymi o aktywności fizycznej. Jak to wygląda z perspektywy właśnie libido i poziomu libido, że to może jakby podnieść. I z tego, co tak z różnych tutaj informacji, które udało mi się też przed podcastem pozyskać, właśnie w ogóle najlepszym triggerem oczywiście jest każdy ruch, więc jeżeli możecie iść na spacer, czy po prostu jechać rowerem do sklepu, to jest lepsze niż przejechać samochodem, jeżeli już macie problemy na przykład z libido i chcielibyście zawalczyć o ten wyższy poziom i wyższy poziom tej takiej energii seksualnej. Ale najlepszym triggerem jest taki trening siłowy, czyli stricte, jeżeli możecie się wybrać na siłownię, albo jeżeli nie na siłownię, tylko na ogrodzie macie jakieś, nie wiem, cegły do poprzenoszenia czy cokolwiek, to rzeczywiście w takim kontekście jak najszybszej odbudowy, zwłaszcza u mężczyzn tego poziomu testosteronu, to będzie taki trening właśnie stricte skupiony na tym, żeby nasze mięśnie mocno przepracowały, żeby po prostu odpowiednią siłę z tych mięśni wydobyć.
Mhm.
W organizmie zachodzi naturalny proces właśnie tego wytwarzania się tej większej ilości testosteronu i czasami możemy mieć jako mężczyźni, gdzieś też w różnych rozmowach biorąc udział, słyszałem, że ktoś właśnie siedzi cały dzień zestresowany i nie ma ochoty wręcz powiedzmy nawet patrzeć na swoją partnerkę w jakichś tam jeszcze kłótniach czy czymś, a nagle po treningu, kiedy teoretycznie w cudzysłowie powinniśmy być o wiele bardziej zmęczeni i oczywiście jesteśmy, gdzieś to nasze ciało jest, ale ten cały system hormonalny, neuroprzekaźników i wszystkiego, który został pobudzony, to tak jak mamy właśnie problem często z zaśnięciem po późnym, treningu, czyli że no nie możemy zasnąć, jeżeli mocny taki wydolnościowy trening byśmy zrobili o 21, to o 22 no praktycznie nikt nie zaśnie, tak?
Mhm.
Często północ, pierwsza czy druga to dopiero będzie ta godzina, kiedy będziemy w stanie zasnąć.
I to samo się dzieje z naszą energią właśnie seksualną, wtedy ten napęd jest dużo większy, że pomimo tego mocnego treningu będziemy w stanie po prostu wrócić właśnie o tej 21 i o 22 jeszcze właśnie powiedzmy spędzić upojny wieczór z partnerką czy z partnerem.
No dokładnie, dokładnie, więc tutaj te hormony mają znaczenie, więc one też mają swój rytm dobowy, także tutaj czy aktywność, czy to, o której porze jemy, to, o której porze śpimy, też ma znaczenie, nie? Także no, trzeba tutaj zwrócić uwagę przede wszystkim na dietę i styl życia, żeby w diecie włączyć więcej warzyw, większą różnorodność, zadbać o nawodnienie, ale też oczywiście choroby, zaburzenia wykluczyć, bo czy to zaburzenia z glikemią, czy to mówiłam o niskim testosteronie, ale na przykład u kobiet wysokie androgeny, czyli hiperandrogenizm, one też będą się przyczyniać, nie? Czy też PCOS, zespół policystycznych jajników. Także no tutaj zrobić taki szeroki wywiad, przede wszystkim rozmowa, bo też jest ważna, to też jest, bo może coś innego jednak jest tą przyczyną, ale przeważnie jest ich więcej, że to jest jeden z elementów, nie? O które chcemy zadbać.
No czyli jeżeli ktoś z was mierzy się aktualnie właśnie z tym poziomem niskiego libido albo wie, że jego partner, to przede wszystkim oczywiście polećcie podcast, żeby odsłuchał, ale zadbajcie o przede wszystkim dobry wypoczynek, bo to jest jakby kluczem do tego, żeby być zregenerowanym. Odpowiednią oczywiście w tym ilość snu, ale też ten jakościowy odpoczynek w ciągu dnia. To, co mówiłaś w kontekście diety, odpowiednią kaloryczność, żeby odpowiednie rzeczy się tam znalazły w tej diecie. Aktywność fizyczną, jeżeli to może być, to może to być trening siłowy, ale spacer też będzie ok na początek, czy każda inna forma aktywności. No i przede wszystkim rozmawiajcie o tym, czy to ze specjalistami, czyli udajcie się, jeżeli ten problem no rzeczywiście jest gdzieś głębiej, próbowaliście już jakichś pierwszych rzeczy zrobić i to nie działa, może brakuje wam motywacji, a może rzeczywiście to jest coś większego, więc trzeba wprowadzić diagnostykę, ale też może porozmawiajcie właśnie ze swoim partnerem i partnerką, z czego to się bierze i no i po prostu nie ma co ukrywać pewnych rzeczy.
Jasne.
Jeżeli was dotyczy ten temat, dajcie znać w komentarzu, w sensie jeżeli możemy jeszcze w jakiś sposób pomóc albo skierujemy do odpowiedniego specjalisty, możecie też dać śmiało znać, na jaki temat nagrać odcinek podcastu. Zostawcie łapkę w górze, polubienie, subskrypcję i do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia.